Odpowiedzialności organizatora jest to, żebyście Państwo próbowali, i to jest klucz do sukcesu, współpracować z organami, które będą w jakimś stopniu też odpowiadają za organizację imprezy masowej.
Nie, staramy się nie robić pod górkę, także piszemy tą decyzję szybciej niż te ustawowe 4. Oczywiście, słuchajcie, kompletność dokumentacji. Z tym są duże problemy. W tytule było mojego wystąpienia, kiedy należy odstąpić. No nie ma wszystkich kwitów, to nie składa, bo nie ma co.
Dlaczego imprezę robimy na piasku, a nie na betonie? Czy na asfalcie? Piasek jest jasny i inaczej się nagrzewa. A zatem tak, takie są rzeczy i wpływa na liczbę interwencji.
Z punktu widzenia ubezpieczeniowego dzielimy imprezy na imprezy, które podlegają ubezpieczeniu obowiązkowemu i pozostałe imprezy, w szczególności imprezy masowe nieodpłatne.
Jeżeli na miejsce zdarzenia przyjeżdżają zastępy Straży Pożarnej, to w momencie, kiedy na punkcie przyjęcia sił i środków znajduje się osoba, która powie wstępnie, co się dzieje, jest to znaczne uproszczenie, bardzo duże uproszczenie dla kierującego działaniem.
Tego typu imprezy, tak jak powiedziałem, powinny być traktowane w sposób szczególny i myślę, że nadanie im statusu zwykłego imprezy masowej jest niewystarczające. Pomysł kolegów z Rzeszowa bardziej podoba. Znaczy tak, jak pan mówił, te siły i środki są trochę na wyrost, tak? Bo zawsze białe może być bielsze dla dobra chorego, nie? I zawsze może być lepiej, tak?
Jesteśmy na wszystko przygotowani pod warunkiem, że nic się nie wydarzy.